To jest początek pewnego procesu, który trwa już zresztą od wielu lat, żeby Kazimierza Wielka zaczęła wykorzystywać swoje zasoby endogeniczne, które się zawierają w tych wodach siarczkowych, mineralnych, termalnych. Podpisane zostały dwie umowy z wykonawcami. Realizowany będzie etap tego rurociągu od otworu chłonnego do miejsca, gdzie będzie wykorzystywana. To jest jedna inwestycja, a druga inwestycja to jest budowa tego basenu termalnego, który będzie tą wodą wypełniony. Jeżeli już skutecznie ten początek zostanie zrealizowany, a te zasoby, jakie geologia tutaj oszacowała, są ogromne, to faktycznie takie miasteczko uzdrowiskowe może powstać i skutecznie te funkcje uzdrowiska, te lecznicze, ale i też mówię wypoczynkowe, turystyczne realizować, a przy okazji może przyciągnąć też do tej strefy i inwestorów, którzy będą chcieli tutaj różne usługi realizować.